Zmarły uczestnik Sanatorium Miłości pożegnany. Piękny gest gwiazd programów TVP. Piotr Hubert Langfort zmarł w ubiegłym miesiącu, ale pamięć o nim jest wciąż żywa wśród jego bliskich i przyjaciół. Ci ostatnio wystąpili w hołdzie seniorowi, o czym poinformowali na Instagramie. Na pewno był obecny duchów, przekazała Elżbieta Czabator z programu Rolnik szuka żony. Z okazji 30 lat Wirtualnej Polski zapraszamy do udziału w konkursie Za co kochasz internet? Do wygrania urodzinowe, podwójne bilety na wielki koncert Sana, który odbędzie się 19 września 2025 roku na PGE Narodowym. Pokaż swoją kreatywność i świętuj razem z nami. Szczegóły i formularz zgłoszeniowy znajdziesz na stronie. Pod koniec maja media obiegła smutna informacja o śmierci Piotra Huberta Langforta, którego widzowie mogli kojarzyć z udziału w Sanatorium Miłości i The Voice Senior. Mężczyzna po udziale w programach TVP był aktywnie medialnie i chętnie włączał się w różne akcje. Chętnie dawał różne występy artystyczne, niekiedy z innymi osobami, które wystąpiły w popularnych programach randkowych TVP. Ci ostatnio dali kolejny popis muzyczny, a przy okazji upamiętnili zmarłego przyjaciela. Przyjaciele oddali hołd zmarłemu uczestnikowi Sanatorium Miłości. Piotr Hubert Langfort na pewno był obecny duchowo. O wspólnym spotkaniu byłych uczestników programów TVP poinformowała w sieci Elżbieta Czabator, która wzięła udział w edycji Rolnika szukającego żony. Wrzuciła na Instagrama kilka zdjęć z wydarzenia i przekazała swoim obserwatorom.
Miesiąc po śmierci naszego przyjaciela złożyliśmy mu hołd naszym występem artystyczno-modowym, w którym zawsze z nami występował. Był nieobecny fizycznie, ale na pewno był obecny duchowo. Zdjęciem z wydarzenia podzieliła się także Dorota z 10. Edycji Rolnika. Napisała: spędziliśmy cudowny czas w gronie niezwykłych ludzi, pełnych pasji, zaangażowania i dobrej energii. To spotkanie było czymś więcej niż tylko wspólną pracą. To był czas inspiracji, śmiechu, wzajemnego wsparcia i prawdziwej współpracy. Razem stworzyliśmy coś wyjątkowego, projekt, który nie tylko zachwyca, ale też niesie ze sobą piękne wspomnienia i emocje. To doświadczenie na długo pozostanie w naszej pamięci, jako dowód na to, że kiedy spotykają się właściwi ludzie, mogą powstać rzeczy naprawdę niezwykłe. Dziękuję każdemu, kto był częścią tej drogi. W wydarzeniu wzięli też udział m.in. Waldemar Gilas z 10. Edycji Rolnika i Józef Raciniewski z piątej serii Sanatorium Miłości. Kim był Piotr Hubert Langfort? Piotr Hubert Langfort mieszkał w Siemianowicach Śląskich. Był pasjonatem teatru i muzyki, m. Inaczej. Śpiewał w chórze i grał na gitarze. Studiował elektronikę na Politechnice Lwowskiej, podjął też studia na Politechnice Śląskiej. Pracował m.in. jako nauczyciel, urzędnik i taksówkarz, poza tym interesował się stolarstwem. Telewidzom dał się poznać widzom dzięki udziałowi w czwartej edycji Sanatorium Miłości i czwartym sezonie programu The Voice Senior, w którym dotarł do półfinału. Przed śmiercią mierzył się z chorobą nowotworową.